trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w godzinach wieczornych na kilkudziesięciu lotniskach znajdujących się w pobliżu granicy z Czeczenią zaczęły pojawiać się długie kolumny ciężarówek, z których pośpiesznie wyładowywano bomby lotnicze oraz niekierowane pociski rakietowe. Jednocześnie dowódcy poszczególnych pułków z zaniepokojeniem obserwowali wykaz sprzętu, który powinien zostać wydany pilotom przed wykonaniem zadań bojowych. Brakowało bardzo wielu elementów wyposażenia, ale lotnicy latający na samolotach mieli i tak lepszą sytuację od pilotów, którzy mieli obsługiwać śmigłowce. W jednostkach lotnictwa armijnego wielu pilotów śmigłowców nie miało na przykład kamizelek kuloodpornych, ale zdarzały się też inne przypadki. Na przykład wiadomo, że niektórzy piloci przed rozpoczęciem wojny z Czeczenią sprzedawali swoją broń osobistą. Rankiem pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku na lotniskach położonych w pobliżu granicy z Czeczenią panowało już poruszenie. Personel techniczny kończył przygotowywanie do wykonywania lotów bojowych maszyn szturmowych. Pod skrzydłami kilkudziesięciu samolotów Su dwadzieścia pięć trwało jeszcze pośpieszne podwieszanie wyrzutni niekierowanych pocisków rakietowych, uzupełnianie amunicji i podwieszanie bomb. Jednocześnie piloci samolotów, które jako pierwsze miały pojawić się nad lotniskami w pobliżu Groznego, kończyli odprawy przed lotem. Nie spodziewano się, by nieprzyjaciel był w stanie poderwać swoje samoloty. Czeczenom nie brakowało samolotów, ale brakowało im wyszkolonego personelu latającego, o czym mówiłem w poprzednim materiale dotyczącym Czeczenii, do zapoznania się z którym serdecznie Państwa zapraszam, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Tak czy inaczej, piloci samolotów Su dwadzieścia pięć krótko po starcie i zebraniu się w powietrzu ruszyli w stronę dwóch czeczeńskich lotnisk, Kalinowskaja i Czankała. Podczas nalotu przeprowadzonego na oba wspomniane lotniska doszło do zniszczenia kilkudziesięciu czeczeńskich samolotów L dwadzieścia dziewięć, L trzydzieści dziewięć, mig siedemnaście oraz mig piętnaście U T I. Po południu